Dzień szósty. Nie wpada w gniew i zgorzknienie, kto samego siebie uważa za małego. Wiele kłopotów pomiędzy ludźmi wynika z tego, że człowiek przecenia i wywyższa samego siebie. Stąd bierze się gniew, skłócenie, obraza i tym podobnym. Człowiek chciałby wywyższyć siebie, patrząc na innych z góry i szukając wszystkiego, co u innych jest słabe. Dla własnych błędów znajduje jednak zawsze jakieś usprawiedliwienie. Pokora postępuje inaczej. Ponieważ szuka prawdy, szuka jej najpierw u siebie. Lepiej gorzka prawda i otrzeźwienie niż dalsze łudzenie się co do faktycznego stanu własnej duszy i własnego charakteru. Kto jest chory, zwykle nie chce być okłamywany przez lekarza. Tylko prawda o chorobie pozwala na skuteczną walkę z nią. Człowiek pokorny jest gotowy przyjąć także przykrą prawdę o sobie, nawet jeżeli powiedziana jest przesadnie. Jeżeli zarzuty nie pełnej odpowiadają rzeczywistości. Prawdziwa pokora dziękuje za każde upokorzenie i w nim wzrasta. Potrafi korzystać zarówno z tego, co jest prawdą, jak i z tego, co jest przesadą. Dlatego nie wpada w gniew, a przebaczenie niesprawiedliwości ciąga na ziemię wiele łask. Pytania na pogłębienie. Czy nie uważam się czasami za zbyt ważnego? Czy chcę wydawać się lepszy niż naprawdę jestem? Czy reaguję na krytykę wdzięcznością, czy też obrażam się?
Czy przyjmuję krytykę od wszystkich? Czy potrafię wykorzystać także niesprawiedliwą krytykę? Czy jestem gotowy usuwać ze świata niesprawiedliwość przez przebaczenie?